Moi drodzy, z tej strony taki tam kostkarz. Dzisiaj będziemy otwierać kolejne kostki. Zrobimy sobie unboxing. Będą to 4 kostki. Ja już otwierałem tą paczkę, dlatego jest naderwana. I te kostki to będzie tak. Ready Cube, Dino Cube, Axis Cube i to cała zielona kostka, ale to nie jest Force Cube. Force Cube. Zaraz pokażę Wam, o co chodzi. To jest jeden z tych unboxingów, gdzie to są po prostu takie kostki, gdzie o, kolejna mini kostka do kolekcji, już mam ich spierdyliard, że kostki, które każdy ma, z wyjątkiem mnie. Więc mamy jeszcze instrukcję. Bardzo nam się przyda. Bardzo kolorowe opakowanie od Shengshu. Może zajmijmy się na razie tymi mniej ciekawymi kostkami. O, już. Ten Ready Cube też chce być otworzony, naprawdę. I może zaczniemy sobie od Dino Cube'a, bo tak, to kolorowe opakowanie to Dino Cube. I ten Dino Cube jest na czarnym plastiku. Nie chciałem kolorowego, bo te kolory jakoś dziwnie na nim wyglądały. I folia. I ten Dino Cube jest duży. Ja myślałam, że ta kostka jest dosyć mała, to jest duże, naprawdę. Dino Cube mega prosta kostka. Mogę teraz pomieszać i ułożyć. Mimo że nie miałem i nigdy nie układałem tej kostki. W ogóle też można zmienić na tej kostce układ kolorów. Że na przykład biały jest na dole, a żółty na górze, a te cztery kolory są poprawne, czego na kostce 3 na 3 nie zrobimy. I okej, tutaj mamy już prawie całą czerwoną ścianę. Więc może sobie to ułożymy. Algorytm i kostka ułożona. Bum, mega trudne. Czekaj, teraz chyba się kolory zgadzają. Nie, nie zgadzają się, czyli że normalnie zobaczcie. Jest biało, zielono, pomarańczowy, a normalnie te kolory są na odwrót, że pomarańczowy jest po, jak wy widzicie, to jest pomarańczowy po prawej i zielony po lewej, a tutaj jest na odwrót. Bo oszukałem. A. Możemy to na szybko ułożyć. I bum, ułożona. Naprawdę myślę, że Dino Cube jest rozmiaru dwójki, ale nie jest. W porównaniu do trójki to jest identyczny.
Dobra, przejdźmy dalej. Może ten Ready Cube już tak chce być otwarty, już to opakowanie tak się nie chce dać na dół. Zobaczmy, ten Nuxin kosztował... Jest jeszcze Ready Cube Moyu, który jest droższy, a nie ma magnesów. A ten jest nie dość, że o 3 zł tańszy. To nie jest duża różnica, ale za to ma magnesy. I to nie jest zrobione tak, że to jest tak krawędź i no, że jest taki czworościan jakby te narożniki, tylko to są jakby takie kółka, jakby do jakiegoś kwiatka czy coś. I ma magnesy. I się porusza dosyć szybko. Niestety nie znam żadnych finger tricków, więc nie pokażę, jak szybko to się porusza. Ale porusza się bardzo szybko. Może ja nie będę układać tych wszystkich kostek, które mieszam, ale wiecie, że mieszam, to pewnie nie są jakieś wybitnie trudne. I może mocniej sobie też zrobię. W ogóle to działa trochę jak Pyraminx, bo też się jakby to są jakby narożniki, to są, tipów nie ma, a to jest jakby Pyraminxa. To jest jak to. Mniej więcej. Jakby Pyraminx się układał, jakby była kostka, którą się układa jak Pyraminx, to właśnie byłoby to coś takiego. Dalej. Może tego Axis Cube'a. Na Axis Cube'a nie będę się tak długo wypowiadać, bo już tą kostkę miałem w rękach. Przysięgam. No byłoby nie niszczyć tego opakowania. I trochę zniszczyłem, ale trochę nie. I tego Axis Cube'a już miałem w rękach, tak jak mówiłem, bo na zawodach zobaczyłem pomieszanego i ktoś mi dał do ułożenia. Znaczy ja się spytałem, czy mogę układać i ktoś mi zezwolił i okej, w takim kącie się nie porusza, w takim się porusza, okej. I jak ułożyłem tego Axis Cube'a, to Axis Cube jest w ogóle, nie wiem ile jeszcze razy powiem to, Axis Cube jest w ogóle mega podobny do kostki Master Morphix. Jakby Master Morphix to jakby Master Morphix miałby sześcian, to byłaby to właśnie ta kostka. Chociaż to jest w sumie modyfikacja trójki, ale wiesz, są różne rodzaje rogów, trzykolorowe, jednokolorowe, jak na Master Morphixie. Krawędzie są też jednokolorowe i środki dwukolorowe, więc dlatego jest tak bardzo i Nie wiem, ta kostka porusza się całkiem spoko. Jak taka budżetówka. Nie porusza się jakoś wybitnie. No, taka modyfikacja tania. Nic specjalnego. Ale jest spoko. Właśnie jak się zrobi dwa algorytmy na przykład tipem, to wtedy się ruch to jest super cube, bo się ten środek obraca. Jeremi bawi i uczy. No. Chyba tyle mogę powiedzieć. Brawo ja. Będziemy robić wieżę z kostek Rubika. Zawsze chciałem to zrobić. Okej. Tak się otwiera. No. To się nie chce wyciągać. Dobra, jest. I ta kostka jest niby zielona. Cała. Ale zobaczcie, ten zielony jest ciemniejszy, a ten na przykład jest jaśniejszy, nie? I właśnie cała kostka jest zielona, ale cała kostka jakby to są różne odcienie tych zielonych. No to <laughs> dla mężczyzn cały czas by była ułożona. <laughs> Jak mam to otworzyć? Okej. Dziękuję, kostka, za kontaktowanie się ze światem. Okej, ta kostka jest dosyć szybka. Jakby całkiem spoko. Żeby udowodnić wam tą różnicę kolorów, to tutaj jest największa, nie? Tutaj też jest trochę, tutaj też. I normalnie ta kostka jest cała zielona, ale są różne kolory tego zielonego. I jest całkiem spoko. Też ta kostka nie jest super cubem, więc nie wiem. Też dostaję punkt taki, no bo te środki są trochę denerwujące. Dobra, zacznijmy układanie. To nie jest ten. Ta kostka jest taka, że nieważne ile się ułożeń zrobi, zawsze będzie się mylić. Jednak te kolory na przykład to są dwa bardzo podobne, nie? Na całej kostce. Okej, na przykład ten jest zły. Teraz wsadziłem, a praktycznie nie ma różnicy.
He? Co to jest za case? A, bo tutaj jest złe, okej. Dobra, sytuacja opanowana. Czekaj, to nie jest ten case? Nie. I coś się tutaj zrobiło złego. Nie wiem, co to było. Dobra, i PLL to jest Enter. Kostka ułożona. Boom. Nie było tak ciężkie. Więc, moi drodzy, to chyba tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym unboxingu i o tych kostkach. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć! 4 minuty 37 sekund.